Konferencja w firmie Sedlak Sedlak jest obowiązkowym punktem dla każdego eksperta do spraw wynagrodzeń w Polsce, w szczególności dla tych, którzy chcą się rozwijać i szukać nowych inspiracji.
Jest to jedyna konferencja dla comp and benowców w Polsce, dla mnie wartościowa, dlatego naprawdę warto przyjechać do tego Krakowa i, i cieszę się, że dzisiaj mogłem wysłuchać prelekcji.
Jeśli chodzi o dzisiejszą konferencję, najciekawsze były te wystąpienia związane z Total Reward Statement. Jest to narzędzie, które jest niezbyt jeszcze używane w naszym kraju, dlatego ma duży potencjał rozwojowy i na pewno było to inspirujące jako przykłady, które można zastosować i wdrożyć w każdej firmie.
Chyba najbardziej inspirującym panelem dzisiaj był dla mnie panel dotyczący transparentności wynagrodzeń. To jest bardzo ciekawe zagadnienie, które uważam, że wszystkie firmy powinny przemyśleć, ze względu na to, że moim zdaniem daje to dużą wartość zarówno pracownikom, jak i pracodawcom.